Witam, chciałbym ogłosić mój oficjalny powrót. Nie no, bądźmy szczerzy, ja nigdy nie wrócę na stałe. Chciałem was powitać po krótkiej przerwie. <clears throat> No dobra, dłuższej. To nie moja wina, miałem egzaminy gimnazjalne, więc trochę się musiałem pouczyć i tak jakoś wyszło. Chcielibyście coś napisać, to nadal możecie się wyżalić w sekcji komentarzy. Nie przedłużając, witam wszystkich bronies w odcinku. No cześć. <laughs> Dzisiaj chciałem z wami porozmawiać na temat pewnej grupy. Są to antybronies, czyli najprościej mówiąc hejterzy bronies. Pływając kiedyś w morzu internetu natknąłem się na pewną osobliwą grupkę na Steamie. Nie jestem pewien co do ich nazwy, ale miała związek z antybronies czy coś w tym stylu. Jednak skąd tacy ludzie się biorą? Myślę, że tacy ludzie, jak to zazwyczaj bywa, kierują się stereotypami. I tak powstają grupy, które piętnują jakieś mniejszości tylko dlatego, że usłyszeli coś od swojego kolegi lub bo tak ich rodzice nauczyli. I później taki Kamil 16 obsmarowuje takich jak my bronies w internecie. Widać było, że została stworzona przez człowieków posiadającą zaledwie parę procent sprawnego mózgu. Dlaczego tak to ujmuję? Po pierwsze i co najważniejsze, jeżeli chce się gdzieś wypowiadać, to najlepiej z sensem i z dobrymi argumentami. I jeżeli to forma pisana, to najlepiej bez błędów. W tej grupie nawet admin miał chyba pały z polskiego, bo błędów było co niemiara. Jako członek fandomu zostałem tam wyzwany od homoseksualisty, pedofila i małomęskiego chłopaka. Widać było tą niewysłowioną agresję w sposobie jego wypowiedzi, bo używał caps locka. Najbardziej rozśmieszyło mnie, gdy wzywał naród do mordowania takich ludzi, żebyśmy, i tutaj cytuję, nie złożyli jaj. Ja ze swojej strony boję się o jego jaja, ale mniejsza z tym. Próbowałem się doszukać jakichś sensownych argumentów w jego wypowiedziach. Jedyne co znalazłem to wyzwiska. Większość ludzi, którzy piszą takie rzeczy, mają przed oczyma dorosłego faceta, który bardzo lubi dzieci i siedzi przed komputerem na portalach społecznościowych. A tu klops, bo ja na przykład znam ludzi, którzy są naprawdę porządnymi obywatelami i choć oglądają kucyki pony, to zazwyczaj są dużo mądrzejsi od przeciętnego Sławka XD, który zakłada grupę mającą na celu zwalczanie bronies and Pegasis. Weźmy tutaj na przykład najsławniejszą śmietankę, czyli redakcję For Glorious Equestria. I zrobię więcej, wezmę na widelec konkretny przykład, jakim jest Brony Suek, gdyż jego znam najlepiej. Za każdym razem, gdy z nim pisałem, czułem się tak zmiażdżony jego sposobem pisania, że aż mnie w podłogę wgniatało. A jest dorosły i ogląda kucyki pony. Dlatego pozory mylą.
Chciałbym jeszcze porozmawiać o stereotypach, jakie trzymają się takiego typowego bronego. Zacznijmy od, jak to nazwała Nonsensopedia, nazibrony, czyli ludzi, którzy są w fandomie i próbują usilnie przekonać innych. Ze względu na to, że nie mam jakichś wielkich znajomości w fandomie, bo zwyczajnie jestem aspołecznym leniem, nie mogę powiedzieć, że takich osób nie ma lub są. Jednak coś, w czym mogę się pochwalić, to, że tą drogą, którą sam idę, poprowadziłem wielu ludzi, bo aż dwójkę moich kolegów. Jeden z nich wiem, że dużo robi dla fandomu, natomiast z drugim nie utrzymuję kontaktów. I co mogę powiedzieć, że ten, który robi dużo, wcale nie narzeka. Jednak początki były trudne, bo o tym, że jestem bronem, dowiedzieli się jedynie moi najbliżsi przyjaciele. I nawet oni wytykali moją chorą fascynację. Po chwili jednak ucichło i już nic nie było. Na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o tych, którzy są właśnie w fandomie i są wyśmiewani w szkole czy w internecie. Do tych ludzi, którzy gnębią, nie mam pojęcia, czy trafię, ale jeżeli tak, to kieruję gorącą prośbę. Uczcie się tolerancji, bo wy też pewnie macie coś do ukrycia. Do moich braci i sióstr, którzy są gnębieni, kieruję pewną myśl, która często pojawia się w bajkach. Bądź sobą, a ci, którzy tego nie umieją docenić, miej gdzieś, bo prawdopodobnie sami się boją, że ich sekret wyjdzie na jaw.